Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym odczycie kart Tarota na moim kanale. Dziś, kochani, aktualizacja jego uczuć, jego myśli. To jest czytanie, które najbardziej lubicie, które jest najbardziej jakby oglądanym odczytem Tarota u mnie na kanale. Kochani, trzy karty dziś do wyboru. Oczywiście przypominam, odczyt jest ogólny, nie z każdym musi rezonować. Jeżeli macie ochotę na wszelakiego rodzaju analizy partnerskie, analizy relacji między Wami, oczywiście przypominam, niezależnie od tego, w sensie nie wchodzimy w szczegóły, jaka to jest relacja, chodzi o osobę z Waszego serca, z Waszej myśli, czyli co czuje, co myśli, jakie ma zamiary i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli macie ochotę na taki odczyt prywatny u mnie, oczywiście zapraszam Was do kontaktu. Wszelki kontakt jest w opisie pod czytaniem lub gdzieś tutaj w filmie pewnie też się pojawi. Ja dziś mam trzy karty do wyboru, konkretne pytanie do tarota, konkretna odpowiedź dla Was. I kochani, wybieracie sobie kartę albo karta numer 1, czyli karta odpoczynek, albo karta numer 2 dzisiaj, czyli karta energia, albo karta numer 3, karta priorytety. Wybór karty należy do Was, przypominam, jeżeli nie jesteście pewni, przystopujcie, zatrzymajcie, zastanówcie się, która z tych kart Was do siebie przyciąga. Nawet mogą Was dwie przyciągać, wtedy w danym odczycie może być coś i w jednym, i w drugim dla Was. Może być tak, że żadna Was nie przyciąga, wtedy widocznie w odczycie nie ma informacji dla Was. Kochani, możecie przystopować, pamiętajcie, wizualizujcie osobę z Waszego serca, z Waszej myśli, osobę, o którą w kartach pytacie. A ja przychodzę do czytania głównego, czyli co czuje, co myśli teraz osoba, o którą w kartach pytamy. Karta numer 1 przede mną, przed Wami. Ja najpierw sobie zrobię, Wam zrobię odczyt karty intuicyjnej, karty rady, wskazówki. Zobaczymy. Wyjmę taką kartę dla Was przy tym odczycie, przy tym pytaniu i sprawdzamy. Kochani, karta, która przy Was wyszła, karta, która się pokazała, to jest karta niespodzianka, prezent. Karta jest związana z Waszą relacją, tu i teraz, czyli od tej osoby, przy tej osobie, ze strony tej osoby możecie spodziewać się niespodzianki lub prezentu. Tak w skrócie Wam to powiem. A teraz karty oczyszczam dla karty numer 1, którą sobie wybraliście. Sprawdzam, co on, ona czuje teraz. Co on, ona czuje teraz. Na pewno ta osoba jest niepogodzona z jakąś sytuacją, rozczarowana Twoim słowem, Ech. Rozczarowana Twoim słowem jest ta osoba lub jest jej przykro z powodu jakiegoś Twojego słowa. Karty mogą działać w dwie strony, także Tobie też może być przykro. Szczególnie w kartach pokazują mi się osoby spod znaku ryb, raka, osoby spod znaku koziorożca, wodnika i strzelca dla części z Was, tak? Czyli albo Wy, albo osoba, o którą pytamy, może być spod tego znaku. Kochani, co on, ona czuje teraz? Generalnie ta osoba przytłoczona jest jakimiś problemami i kłopotami natury osobistej. Nie radzi sobie z sytuacją, która jest w jego życiu, w życiu tej osoby. Nie radzi sobie, bo sytuacja ją przytłacza i tu bardzo mi się wybijają osoby spod znaku raka lub ryb. Kochani, ta osoba czuje się niedoceniona, niedowartościowana i zagubiona. Tak jakby jakichkolwiek wyborów by nie dokonała, to wszystko wychodzi nie tak, jak zamierzała. Dla części z Was karty mi to pokazują relację romansową między Wami. To może być tak, że Ty nie masz nikogo, ale osoba kogoś ma, lub ta osoba nikogo nie ma, Ty kogoś masz lub oboje kogoś macie. No patowa sytuacja. Jeżeli w kartach pokazuje się karta jakby osoby trzeciej, może karta też oznaczać, że między Wami jest ktoś z rodziny, ktoś na przeszkodzie, ktoś, komu nie na rękę jest ta relacja. Stąd ta osoba czuje się bardzo zagubiona i nieszczęśliwa, bym powiedziała, bo na ten moment, na tą chwilę dla części z Was widzę również kartę zawieszenia relacji, kłótni, nieporozumienia, konfliktu, punktów zapalnych i ta osoba jest nieszczęśliwa. Nie może jakby dotrzeć, czuje się niezrozumiana. Ty też możesz to odczuwać, bo tak jak mówię, wasze tutaj uczucia się przeplatają, ale tak jak mi się tu pokazuje, jest ta osoba nieszczęśliwa. Na ten moment, na tą chwilę, co on, ona czuje, co myśli teraz. Dla mnie po kartach widzę, że to jest osoba trochę o dwóch twarzach. Niezależnie zależnie od sytuacji, w jakiej się znajduje, przybiera twarz taką, jaką jest jej wygodnie, ale nie oznacza to, że ona cię nie kocha. Ta osoba darzy cię uczuciem, chociaż to nie jest uczucie przez pryzmat romantyzmu. Nieraz to powtarzam, bo osoba jest w karcie takiej energii bardzo silnej, o wielkiej tutaj seksualności, energii przyciągania, magnesie takim, wiecie, wewnętrznym, co w ogóle nie musi iść w parze z urodą, typem urody i tak dalej, bo to nie ma znaczenia w tym momencie. Ta energia jest tak silna, że ta osoba przyciąga jak magnes, ale nie potrafi być do końca szczera. Takie uczucia mi przy tej osobie wychodzą na ten moment, na tą chwilę, kochani. Pokażę Wam jeszcze karty z bliska.
Na ten moment, na tą chwilę takie uczucia. A ja przechodzę do karty numer 2, do pytania dla karty numer 2. Jeżeli jesteście zainteresowani tym odczytem, również Was do tego odczytu zapraszam. Kartę numer 2, tak jak dla karty numer 1, karty oczyszczamy i sprawdzamy. Kartę intuicyjną, kartę radę przy Was. Kartę intuicyjną, kartę radę przy Was. I jest karta tak. Nastawienie jest małą rzeczą, która robi różnicę. Ta karta to jest karta kompromisu. Wiecie, ta karta jest kartą kompromisu, ale wiecie, co zrobiłam? Nie odczytałam dla karty numer 1 znaczenia tej karty. Widocznie to znaczenie musi pozostać ukryte. Nie odczytałam, zrobiłam to nieświadomie, w sensie wiedziałam, że karta jest do odczytu, ale jakby myśli nie napłynęły, żeby tą kartę odczytać. Nie wiem, jak Wam to wytłumaczyć, bo może jeżeli ktoś stawia tarota, to wie, jak to działa. Ja odczytuję dla Was, bo teraz mam informację, aby odczytać kartę energii dla Was. Kartę energii dla Was, uznaj swoją siłę. Każda burza przynosi początek nowego. I to jest właśnie, widzicie, jak się karty uzupełniły. Nastawienie jest małą rzeczą, która robi różnicę. Wszystkie osoby, których dotyczą te karty, ten odczyt świetnie rozumieją. Ja, kochani, teraz sprawdzam, co on, ona czuje, co myśli przy Was. Widzicie, karty same dają informacje, rządzą się swoimi prawami. Już widzę, że część osób ogląda z odczytu dla karty numer 1. I teraz tak, kochani, i teraz to, co ja widzę przy Was. Pierwsze, co mi wychodzi w kartach, to uczucie tej osoby bezsilności, dezorientacji i patrzenia przez pryzmat przeszłości na to, co przed nią. Nie umie się ta osoba uwolnić od przeszłości. Ciągle tą przeszłością żyje. Ciągle ktoś nią manipuluje i wpływa na nią. Karty mogą działać w dwie strony. Może to się tyczyć też Was. Nie ukrywam, że dla części z Was również wychodzi mi osoba trzecia między Wami. Osoba, w sensie, nieraz to powtarzam, on myśli o Tobie, jednak jedyna w jego myśli nie jesteś, lub ona myśli i tak dalej, i tak dalej. Osoba, chodzi o tą osobę, o którą pytamy. W ogóle mi w kartach wychodzą trzy osoby. Trzy osoby w tej relacji, z czego właśnie jest osoba, dwie osoby są w przeszkodzie relacji między Wami. To, co mi wychodzi też, to osobie bardzo na Was zależy. Bardzo na Was zależy tej osobie, o której myślicie. Nie jest to jeszcze, wiecie, ta osoba może mówić, że kocha, oczywiście, bo jest karta kocham Cię, karta kocham Cię, karta chemii fizyczności, namiętności przyciągania.
Ale nie ma uczucia romantycznego, nie ma miłości jeszcze w kartach takich. Być może jest za wcześnie na tą kartę, być może ta osoba tego uczucia się lęka, boi, obawia, ale to, co mi wychodzi, to to, że ona chce być przy tobie, ona myśli o tobie, ona być może chce powrócić do relacji lub relację wyciągnąć na inny szczebel, być może myśli o jakimś konkretnym zamiarze, konkretnej decyzji w swoim życiu, która jest dla niej na ten moment bardzo decyzją trudną, ale nieuniknioną, bo ona będzie musiała wybrać, wiecie? Tu jest karta wyboru przy tej osobie lub przy Was, bo karty mogą działać w dwie strony. Takie uczucia na ten moment, na tą chwilę, teraz, tu i teraz mi wychodzą przy tej osobie. Jeżeli jesteście oczywiście za, jeżeli karty z Wami rezonują, jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś ślad po sobie w komentarzu, a jeżeli jesteście ciekawi odczytu dla karty numer 3, również Was do tego odczytu serdecznie. Kartę priorytetów i ja również karty oczyszczam, tak jak dla poprzednich dwóch kart, i sprawdzam kartę rady, kartę intuicyjną przy Was. Kochani, jaka piękna karta, wow! Jest Ci pisany Twoja bratnia dusza. Widzieliście to? Przepiękne. A karta priorytety mówi: uświadom sobie, co jest dla Ciebie najważniejsze. Kiedy wiesz, co jest istotne, mówienie nie staje się łatwiejsze. Karta mówi o tym, aby w relacji trochę być osobą asertywną, aby to mężczyzna lub kobieta, o którym myślisz, osoba, o której myślisz, również zabiegała o Ciebie, a nie żeby to było tylko w jedną stronę. Ważne są priorytety, jakie sobie sama, jakie sobie sam wyznaczysz. No, piękna karta Wam wyszła, poświadczyła, że to jest Twoja bratnia dusza. Oczywiście sprawdzamy, co on, ona czuje tu i teraz. Co on, ona czuje tu i teraz, jakie uczucia są przy tej osobie. Ta osoba jest trochę, wiecie, niesprawiedliwa w ocenie. Ona chce się z Wami spotkać, będzie chciała się z Wami spotkać. Myśli o tym, żeby się z Wami spotkać. Karty, które mi tu wychodzą, to tęskni. Myśli o Was bardzo, przez co Wy możecie to odczuwać podświadomie, gdyż jesteście połączeni kartą bratniej duszy. Dla części z Was ta osoba czuje w tym momencie, jakby stała między młotem a kowadłem, ale wiecie, bardzo patrzy przez pryzmat swojego ja i swoich oczekiwań. Bardzo jej na Was zależy, za wszelką cenę, jakby chciała Was przy sobie zatrzymać, zdobyć, być z Wami również w aspekcie takiej więzi fizycznej, wiecie. Ta osoba niezbyt ogląda się za siebie, niezbyt myśli o tym, co mogą czuć i myśleć inne osoby przy niej, gdyż jest to osoba o bardzo wysokiej energii, wysokim ego, nawet bym powiedziała o skłonnościach narcystycznych.
Osoba, o której ciężko zapomnieć i ciężko też z tej relacji się uwolnić tak emocjonalnie, wiecie. Ta osoba na ten moment, na tą chwilę tęskni. Myśli lub planuje najbliższy miesiąc przy Was. Planuje i myśli o jakimś spotkaniu. Takie uczucia mi przy tej osobie tu i teraz na tą chwilę wychodzą. Dla części z Was jeszcze Wam powiem, że ta osoba ma jakieś problemy finansowe lub problemy z pracą, materialne, jakieś kłopoty, być może jakieś długi, bo mi tu w kartach wychodzi właśnie, że ona unika odpowiedzialności za podjęte wcześniej decyzje, działania, jakby lekceważy to trochę. Tak mi to, kochani, w kartach wychodzi. Dla części z Was ta osoba, nawet bym się pokusiła o stwierdzenie, że zostawi kogoś dla Was. No, w najbliższym czasie. Ale to czuję, to myśli tu i teraz. Takie karty mi przy tej osobie wyszły. Tak jak dla pozostałych dwóch kart, jeżeli odczyt Wam się podobał, kochani, zostawcie łapkę w górę, zostawcie ślad po sobie, będzie mi niezmiernie miło. Jeżeli macie ochotę na odczyt prywatny, zapraszam do kontaktu. Ja się z Wami żegnam, kochani, teraz na ten moment, na tą chwilę. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze ze swojej strony. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia w kolejnym odczycie z kart Tarota. Cześć!